W zbiorach Muzeum Archidiecezji Warszawskiej mamy niezwykle cenne dzieło, obraz Francesca Bassano Pokłon pasterzy. Francesco Bassano był malarzem wywodzącym się z rejonu Veneto, pochodził z Bassano del Grappa, stąd zresztą jego nazwisko, i był przedstawicielem dużej artystycznej rodziny, która miała pracownię artystyczną, pracownię malarską kierowaną przez Jacopa Bassano, ojca Francesca. Francesco zresztą był najbardziej takim znanym oraz najbardziej zdolnym przedstawicielem tej rodziny i można powiedzieć czołowym. Po śmierci Jacopa właściwie on kierował tym warsztatem, przeniósł się z Bassano del Grappa do Wenecji, tam osiadł, założył rodzinę i kontynuował warsztat, kontynuował dzieło ojca. W tej pracowni byli zaangażowani zarówno bracia Francesca, jak i wcześniej zresztą jego ojciec też. I wszyscy malowali na zamówienia. To nie były obrazy malowane spontanicznie, ale malowane na określone zamówienie. Rodzina z tego żyła i no, to tak bywa, że jeżeli temat się dobrze sprzedaje, to się go powiela. Obraz, o którym mówimy, jest jednym właśnie z takich dzieł, które no, w naszych zbiorach jest unikalny, jeden z nielicznych o tym temacie, ale w istocie dzieł o tym temacie, o temacie pokłonu pasterzy, bywają też inne tytuły, adoracja pasterzy, adoracja po prostu, czy narodziny. <clears throat> Tych dzieł naliczono około 70 w rozmaitych kolekcjach, zbiorach prywatnych, także w kościołach. To znaczy, że temat się dobrze sprzedawał i wobec tego warto było po niego sięgać. Dobrze się prezentował w różnych określonych miejscach. Nasze dzieło jest szczególne, ponieważ nie powstało na określone zamówienie, o czym można się było przekonać, o tym przekonały się badaczki tego obrazu, zaraz do tego jeszcze dojdziemy. Nasze dzieło, jak można było stwierdzić, było takim, nazwijmy to obrazem modelowym, który znajdował się w tej ogromnej pracowni Bassanów i służył jako wzór, z którego czerpano. Powielano ten temat, zmieniano na przykład stronę prawą na lewą, zmieniano układ, nieznacznie zmieniano układ figur czy tło, ale był to temat, który był powielany i nasz obraz służył jako taki właśnie wzornik.
Można się było o tym przekonać w momencie odkrycia tego obrazu. A odkrycia dokonała para znakomitych, znanych zresztą z innych odkryć, para inwentaryzatorek, Izabela Galicka i Hanna Sygietyńska. Panie, które prowadziły inwentaryzację nie tylko na Mazowszu, ale tutaj mówimy o Mazowszu i szeroko pojętym, i miały na swoim koncie bardzo znaczne osiągnięcia, łącznie z wykryciem El Greca. To właśnie jest ta para badaczek, która stwierdziła autentyczność El Greca, która stwierdziła autentyczność i właśnie dokonała atrybucji naszego Bassana, a także jeszcze kilka innych dzieł praktycznie uratowały, owe panie uratowały te dzieła od zniszczenia, bo znalazły je jako destrukty. Nasz obraz został odkryty w trakcie prac inwentaryzatorskich w miejscowości Kaski. To jest Grodzisko, Sochaczew, to są te rejony. W małym kościółku w prezbiterium, nie jako obraz ołtarza w bocznej ścianie prezbiterium. Z tym, że co ciekawe, to jest kościółek powojenny, z białej cegły zbudowany, niezabytkowy, nieciekawy zresztą architektonicznie. I ten obraz, który no ma na oko, nawet przy zniszczeniach, jakie wtedy były, widać było, że jest to obraz stary, trochę zadziwiało, że on w takim właśnie zabytkowym kościółku, niezabytkowym, przepraszam, kościółku nowym, powojennym został znaleziony. Tutaj muszę dodać, że pierwotnie w Kaskach istniał kościół, który został w odwecie za jakieś tam działania spalony przez Niemców na oczach mieszkańców wsi. No i wobec tego chyba w 1946 roku, już nie pamiętam, został wzniesiony ten nowy, niewyposażony zupełnie. Jak wieść gminna niesie, bo nie jest to potwierdzone, po prostu mieszkańcy wsi utrzymują, że ten obraz, o którym mówimy, został przyniesiony przez jakiegoś anonimowego darczyńcę kiedyś tam do parafii. Jego pochodzenie było nieznane, nieznane było datowanie, artysta również nie był wiadomy i po prostu tam zawisł. W momencie, kiedy badaczki w latach 60. odkryły to dzieło, wzbudziło to ich podejrzenia, bo widać było pomimo zniszczeń, że klasa tego dzieła jest wysoka. Zaczęły o tym pisać. Zaszła obawa, że po kilku artykułach w prasie, w mediach, to ten obraz no, zwyczajnie zniknie z tego małego kościoła, bo tutaj kolekcjonerzy natychmiast zauważą i po prostu zostanie skradziony. Wobec tego pojawił się pomysł zdeponowania go, czy właśnie przekazania, może nie zdeponowania, tylko przekazania w darze Muzeum Archidiecezjalnemu. Temu faktowi odkrycia i Przekazania owego dzieła, pierw konserwacja, później właśnie zaistnienie na galerii, towarzyszyły oczywiście skrupulatne badania. I badania prowadzone przez historyczki sztuki, obe badaczki, panią Izabelę Galicką i Hannę Sygietyńską, te nieocenione inwentaryzatorki z Instytutu Sztuki Polskiej Akademii Nauk, jak i badania konserwatorskie, które stwierdziły z całą pewnością, że jest to obraz późnorenesansowy, pochodzący w pierwszym etapie, można było stwierdzić, z końca wieku XVI. Kolorystyka, która wymagała tam dotarcia przez te warstwy malarskie, podświetlenia, pozwalała stwierdzić, że jest to obszar wenecki. Wenecja słynęła z takich właśnie bardzo kolorowych dzieł. To światło weneckie wpływało na barwy, które artyści typu Tycjan, <laughs> artyści tacy jak Tycjan czy Tintoretto, wcześniej także Giorgione, ta głęboka kolorystyka, i w tym obrazie to istniało. Wkrótce rozpoczęły się dzięki tym badaczkom bardziej wynikliwe prace poszukiwawcze, kwerendy i stwierdzono, że podobnych dzieł o podobnym układzie ikonograficznym, dzieł przedstawiających pokłon pasterzy, jest znacznie więcej. Dzieła te powstawały w obrębie pracowni <clears throat> najpierw Jacopa Bassano, później właśnie Francesca. Dzieło to zostało przypisane Franceskowi i z całą pewnością jest to dzieło Francesca Bassano. Różne fakty biograficzne z życia Francesca Bassano pozwoliły na datowanie około roku 1575. To wynika między innymi z osiedlenia Francesca w Wenecji i z różnych, nawet poza ikonograficznych i poza malarskich szczegółów. Także mamy już datę, mamy już warsztat i głównego przedstawiciela tego warsztatu, czyli syna Jacopa, Francesca. Muszę powiedzieć, że ta liczba dzieł, które wykonano na tym samym schemacie, jest rzeczywiście imponująca i to są dzieła zarówno w muzeach europejskich, również w Warszawie, takie się znajdują w Muzeum Narodowym w Warszawie, jak i też w Stanach. W Europie, no ja sama widziałam najbardziej taką imponującą kolekcję w Toledo i w Escurialu. W Escurialu jest cała sala, gdzie na jednej ścianie jest kilkanaście obrazów pokazujących pokłon pasterzy i pokłon Trzech Króli w podobnym schemacie.
Nieco odwrócone figury, prawa, lewa, takie drobiazgi, ale widać było, że bazują na określonym wzorze. Zanim przejdziemy do takiej artystycznej oceny tego dzieła i do pokazania szczególnych walorów, które nam pozwolą jakby uzmysłowić sobie, dlaczego to jest tak bardzo cenne, to chcę zwrócić uwagę na drobiazgi, które pozwoliły stwierdzić, że jest to obraz malowany nie na określone zamówienie dla, nie wiem, kościoła, zgromadzenia czy prywatnego inwestora, który chciałby mieć takie dzieło w domu, patrycjusza, a właśnie dzieło takie modelowe. Mianowicie obraz był w dosyć złym stanie. No to oczywiście 500 lat czy 400 lat funkcjonowania w przestrzeniach, w różnych warunkach, wiadomo, że te dzieła się niszczą, żółkną werniksy, odpada farba, to jest zrozumiałe dla wszystkich dzieł. Natomiast tu były szczególne, charakterystyczne otarcia krawędzi, podniszczenia takie, które sugerowały, że powstały one nie w wyniku tam przewieszania czy złego przechowywania tego dzieła, ale przenoszenia z miejsca na miejsce w obrębie pracowni, co wynikało z tego, że określony tam przedstawiciel tejże pracowni, malarz z kręgu Bassanów, właśnie nad tym obrazem pracował, bo miał zamówienie na podobną formę, wykonanie podobnego. Więc to dzieło wędrowało po tym warsztacie, było gdzieś tam przestawiane <clears throat> celem może nie kopiowania, ale inspirowania się, może takie słowo byłoby lepsze. Jest jeszcze jeden ciekawy szczegół, którego w tej chwili na tym obrazie nie zobaczymy, ale na który warto zwrócić uwagę. Mianowicie widoczny tylko w promieniach podczerwonych i zachowany, ale w tej chwili zamalowany, szczegół zwany pentimento. To jest taka pozostałość, jakby naprawiony przez artystę jego własnoręczny błąd. Czasami zdarza się, że malarze na przykład przemalowują dłoń postaci, profil postaci. To zostaje potem zamalowane, ładnie tak ukryte i powstaje nowa ręka, nowa twarz, nowe oko, nowy szczegół, nie wiem, wazonik, cokolwiek na tym obrazie jest. To są pentimenta, które są odkrywane w badaniach podczerwonych, ultrafioletowych, to wszystko wychodzi. <clears throat> Natomiast tutaj takie pentimento zostało pozostawione. Mianowicie Maria, która pochyla się nad dzieciątkiem, w momencie odkrycia tego obrazu można było stwierdzić, że Maria ma dwie małżowiny uszne, jedna pod drugą, po tej samej stronie. Także nie to każda postać ma dwoje uszu, ale tutaj było widać tylko jeden profil i to dwoje uszu było pod jednym profilem, jedno powyżej drugiego. <clears throat> I to na obrazie przed konserwacją i restauracją tego obrazu było widoczne. To zostało fotografowane i są artykuły w pismach naukowych, które pokazują to pentimento. Otóż Nie, artysta to poprawił, ale nie zadał sobie trudu, żeby zamalować, bo ten obraz nie miał być sprzedany. On po prostu funkcjonował jako model. Wszyscy już wiedzieli, że to ucho ma być w tym miejscu, a nie w tamtym. I malowali tak, jak należało, natomiast nie zadawano sobie trudu, żeby to zamalować, bo nie miało to żadnego znaczenia. A więc takie pentimento jest. Można dotrzeć do fotografii tego obrazu przed konserwacją, bo teraz już dla potrzeb już wystawienniczych zostało ono ukryte, ale jest udokumentowane. Także to też mówi o tym, iż obraz nigdy nie miał być sprzedany. On po prostu, no może kiedyś jakiś taki pierwotny zamysł, ale został w tejże pracowni i miał funkcjonować jako taki model. Kwestia artystyczna tego dzieła. Jest to scena nocna, nocturn. A jedna z pierwszych scen nocnych w malarstwie europejskim. Nie pierwsza, bo najprawdopodobniej pierwszą taką sceną nocną był fresk Piera della Franceschi, Sen Konstantyna Wielkiego w Arezzo. Rzeczywiście scena rozgrywająca się w nocy. Natomiast było to dużo wcześniej. Natomiast nie malowano w nocy, ponieważ trudno było artystom dostosować kolory, kolorystykę. Trudno było taką scenę oddać. I tutaj mamy do czynienia z jednym z pierwszych takich nokturnów. Scena, o której mówimy, przedstawia pokłon pasterzy umieszczony na pierwszym planie. Maria pochyla się nad dzieciątkiem, ujmując pieluszki czy rąbek tkaniny, na której leży dzieciątko, ujmując delikatnie palcami. Za nią wyłania się postać świętego Józefa. Po przeciwnej, po prawej stronie pochyla się jeden z pasterzy i w głębi następna grupa. To jest pierwsza grupa pierwszoplanowa. Pozostańmy chwilę przy tej grupie, żeby zwrócić uwagę na pewne szczegóły, a później rozwiniemy sobie dalej narrację. Dlatego, że te sceny, które dzieją się później, są już niezwiązane z tematem i to jest też jeszcze taki osobny smaczek tego obrazu. Pozostawiając przy samej grupie pasterzy, warto zwrócić uwagę na usytuowanie owych pasterzy, którzy się skłaniają. Są to takie typy ludowe, niemal portretowe, charakterystyczne. Zresztą postać, która znajduje się jakby troszkę na drugim planie, uchylająca kapelusza, ona będzie dosłownie w innych, skopiowana też w innych scenach Bassanów o tym samym temacie, z takim charakterystycznym łysym czerepem z kosmykiem włosów i uchylająca postać uchylająca kapelusza. Bardziej ciekawa jest pierwszoplanowa postać pasterza, który jest w żółtej w takim kaftanie, spod którego wychodzą malownicze, tak udrapowane fałdy koszuli i on wypina się brzydszą częścią ciała do widza. To jest w ogóle bardzo ciekawa sytuacja, kiedy artysta pokazuje scenę dla sceny samej, a nie scenę pozowaną dla widza. Te postacie nie są skierowane do widza, żadna zresztą z tych postaci, ani Maria, ani Józef, ani pasterze. Wszystkie postacie są skoncentrowane na dzieciątku. Widz nie istnieje. Widz jest biernym obserwatorem, patrzy na to z daleka i te postacie się nie interesują widzem. Tak jak wcześniej były skierowane, patrzyły, widz był zapraszany jakby do tego obrazu, to tu widz jest dyskretnym obserwatorem, ale jakby nawet intruzem. On z daleka tylko tę scenę obserwuje. Dlatego ten pasterz jest tyłem, ale w dodatku jest wypięty tą brzydszą częścią ciała, która no nie jest zupełnie efektowna i w różnych obrazach raczej artyści nie robili takich, nie malowali tego w ten sposób, ale tu muszę dać kilka przykładów szczególnych, to się jednak zdarzało. Dużo wcześniej Paolo Uccello malował na przykład zady końskie na pierwszym planie, więc całkiem nieefektowne szczegóły zwierzęcia. Później Caravaggio oczywiście z tego słynie, że wypina, przepraszam, pupy do widzów w podobny sposób, nie przejmując się zupełnie widzem. A tutaj mamy koniec XVI wieku i właśnie taka sytuacja. I tutaj ta postać jest też później w innych pokłonach Trzech Króli wielokrotnie pokazywana. Z kolei jeśli spojrzymy na Marię, ona jest z profilu, już pomijam tą partię dwojga uszu, bo to jest, jak mówię, błąd artysty, który został przez niego samego naprawiony. Lekko unosi rąbki tkaniny i ma charakterystycznie długie palce. Jeśli sobie przejrzymy obrazy właśnie ze Escorialu, czy z Toledo, czy z innych kolekcji, to te długie, bardzo długie, ponadproporcjonalnie długie palce są właśnie tam bardzo takie typowe. Natomiast sam profil Marii to też jest postać portretowana, portret jakiejś osoby istniejącej. Bo podobne profile znajdują się też na innych dziełach. To jest pierwsza scena, pierwszy plan. Natomiast za tymi postaciami znajduje się prawdopodobnie ta oberża, do której nie było w której nie było dla nich miejsca. I tam na schodach jest scena, która określona jest przez badaczy jako sacro spostato. Taka dziwna nazwa, która mówi nam która określa przedstawienie w obrazie niezwiązane z głównym tematem i nawet powiedziałabym niepotrzebne. To sacro spostato to jest, karczma jest jak najbardziej, no bo w karczmie zabrakło miejsca, więc tutaj tło w formie karczmy powinno być. Natomiast na schodach tej karczmy pokazany jest jakiś szlachcic trzymający świecę, wstępujący do owej oberży i niewiasta, która uchyla drzwi czy uchyla tkaninę i wpuszcza go tam do wnętrza.
Ona ma jakąś symbolikę, która nie jest do końca wyjaśniona. Badaczki nawet sądziły, że te postacie to jest sam artysta się tutaj sportretował, a ten mężczyzna, a kobieta jest jego małżonką. To by sugerowała, to było związane z datą powstania tego obrazu, bo to było w kilka lat po małżeństwie, po ślubie Bassana. Niemniej jak się tak bliżej przyjrzeć obrazowi i spojrzeć na tę fizjonomię, to jest to raczej jakiś taki zbir, bo ta postać nie jest specjalnie urodziwa, a znamy autoportret Bassana, który przedstawia młodzieńca bardzo szlachetnej urody. A więc według mnie i według innych też badaczy raczej to nie jest autoportret. No być może to jest jakiś gość, który po prostu idzie do oberży. W tle jeszcze dalej widać panoramę miasta, która jest bardzo zbliżona do panoramy Bassano del Grappa. Także miało być tutaj takie odniesienie do rodzinnych stron samego Francesca. To jest kwestia usytuowania różnych postaci na tym obrazie w nokturnie, ale trzeba zwrócić uwagę jeszcze na inne rzeczy. Mianowicie jest tu kilka źródeł światła. Tę scenę nocną trzeba było jakoś oświetlić. Pierwszym źródłem światła, zupełnie niezależnym, zupełnie irracjonalnym, jest samo dzieciątko, które bije, promieniuje światłem. Oświetla twarz Marii, oświetla twarz Józefa, który nad Marią się pochyla, marginalnie zresztą ustawiony, i twarze pasterza przedniej części ich ciała. To jest jedno źródło. Drugie źródło światła jest to świeca, którą trzyma ów mężczyzna na schodach oberży. Tutaj też symbolika świecy zapalającej się, która symbolizuje i pojawiające się nowe życie, Nowy Testament też oznacza. Ale trzeba też pamiętać, że palące się świece w obrazie, owszem, istniały w obrazach już wcześniej, na przykład też w grafikach Dürera, w scenach powiedzmy zwiastowania, czy też w kilku innych scenach właśnie znamionujących narodziny i symbolizujących Nowy Testament, ale tak naprawdę świeca jako symbol światła pojawia się w malarstwie barokowym, na przykład u Georgesa de la Toura. Więc tutaj to też jest takie dosyć ciekawe pojawienie się tejże świecy. Jest to drugie źródło. Trzecim źródłem światła jest świetnie oddana poświata księżyca. Nad miasteczkiem w głębi rozświetla się łuna księżycowa, rozświetla chmury, które są tam niebieskie. Białe niebo wyziera spośród tego ciemnego, ciemnego tła. Bardzo interesująco pokazane. I wreszcie powyżej całej sceny grupa aniołów z taką glorią, gwiazdą, glorią, która rzuca światło na całą scenę. Także tych ujęć światła jest tutaj kilka.
Dalej jest jeszcze taka symbolika trynitarna ukryta, mianowicie no, oczywiście dzieciątko, które jest symbolem Trójcy Świętej, Chrystusem w Trójcy Świętej, jest gołębica, przysiadła na dachu tejże szopy, czy tej oberży. No i to źródło światła przy aniołkach, które też jest symbolem Boga Ojca. Tak jest bogata symbolika i taka głęboko ukryta, bo ona nie jest taka bezpośrednia. To są walory, które naprawdę mówią dużo o tym dziele i jakby no, zachęcają do przyjrzenia się i studiowania tego obrazu. Obraz Pokłon pasterzy Francesca Bassano z roku 1545 znajduje się na stałej ekspozycji w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej i tutaj szczególnie zachęcam w okresie przedświątecznym, żeby wpaść, chociażby po to, żeby ten obraz zobaczyć, bo jest tego wart.